Dzień dobry, ogłaszamy konkurs. Kto najlepiej napisze o Spider-Manie, nie dużo o nim opowie, ten wygra ym, w następnym sezonie pod koniec darmową emotkę.
Darmową emotkę.
I napiszcie im dużo pozytywnych komentarzy. Dziękuję.
Ha, hashtag.
Lecimy może, że na jakiś odludny domek.
Lecimy teraz może na jakiś odlud...
Tu.
Jakiś odludny... Tak, tak naprawdę na jaja Ironmana.
Chciałem lecieć na Eminema, ale kiedy dwa razy nagrywaliśmy ten film, to, za, to, to typy mnie tam zabiły, a więc na razie tam nie lecimy.
Ale...
Ktoś tu leci. To jest, nie jest żaden typ, to są typomagierzy.
To jest Snoop Dogg?
Ale to nie.
Dobra, nie wiem, czy on tak bardzo nie gadamy, ale... Dobra, właśnie znajdę.
Sorki, że nie gadamy, ale próbujemy się skupić na meczu.
Magierzy? Coś tu idzie. Dwa, dwa razy kroki. Dwa razy kroki. Teraz właśnie idziemy na typy. Właśnie teraz idę na to, na typów. To jest pomagier?
To był totalny bambik. Jak mam powiedzieć, to to był totalny bambik. Nawet mnie nie zobaczył.
Ty i nowy poziom.
Nasz kanał się rozkręca jak coś.
No, jesteśmy trochę biedni, no.
Co? O, skrzynka. Gdzie ta skrzynka?
Mhm. Przyznajcie się, jaki to content, że jak dwaj młodzi ludzie, to to... Oj.
I rozwalony.
Nie pytam, on się budował razem ze mną w boksie. Nie wnikam na zachowania takich ludzi.
Jeśli chcecie, możecie wbijać do nas na kanał
Zrobimy live streama i pokażemy wam zaraz, na jakiej mapie to będzie.
live stream. Ale live streama i ciekawe na kto w ogóle będzie.
Zapraszam was do... Jak chcecie, to możemy zagrać sobie razem Kreatywa. Zrobię mapę i zobaczymy, kto wygra.
To jest ten mój Misterio.
A idź. A, nas... Do zobaczenia na następnym filmie.
Do zobaczenia na następnym filmie.